się sobie w taką gierkę. Dobra, to tutaj chyba kupiłem, kupowałem sobie coś. Nie wiem, pamiętam, sobie coś kupowałem. O, Super Duo, 15 zł. Sprawdź teraz. XD. Czemu no? Halo, ja już kupowałem coś. To jedno, to jedno, to jedno. To jedno, to jedno. O ja, to ostatnie. To jedno. Już 52. Ja. Jedny. Jedno jest takie drogie. A, ja muszę patrzeć, na ile on jest drogie. 15, dobra, kola. Halo. Dwie kole, trzy nawet. A, to na Jak to? A, jedna kola. Widzowie. Ja nie wierzę. Ja już coś kupowałem. Zaraz. Reklama, Jezus, widzu. No nie. My Supermarket tak się gra nazywa. Dobra, ja nie wierzę, już nic nie mam. Jak ja nic nie mam teraz? 20, 25, dziękuję. Proszę. Pani 10. Pan 10. Next day. Nie. Dobra, gdzie jest tutaj mój supermarket? Gdzie on ostatnio gdzie? A tutaj wszystko sobie kupiłem. O ja nie wiedziałem. A free, a Jezus, to tutaj muszę odłożyć wszystkie kole. Coli. Coca-Coli. Proszę. O, pan sobie wziął kolę. I dobrze. Dobra, zbieram jeszcze jedne. Jezu, to ja tutaj mam. Las. Niech będzie. Dobra, pan weź sobie bierze kolę. Ja to biorę. To znów. Proszę. Dla was. Ja wszystko sobie po prostu widzowie muszę. Proszę bardzo. To będzie kisę.
Są bardzo, bardzo, bardzo drogie. Dobra, niech wezmę taką. Dobra, znów te chipsy. To tutaj. Nie, nie potrzebuję. No widzowie, oni wszystko kupują, a tyle. Tak dużo sobie kupiłem. Ile ja mam mleka? To może być tu? Dzień dobry. Mleko. Tutaj mleko. O, 3,40. Dobra, niech będzie to już. Nie, nie mogę być jakiś taki niedobry magazyn. One mnie tutaj pracują. O ja mogę to robić. Dziękuję, proszę pani. Dziękuję za pieniądze. Dobra, do widzenia. Pudełeczko. Znów mleko. Ale tu mam miejsce na mleko. Tu jeszcze mleko. Dobra, już nie mam mleka. Leci. Mandaryny. Dobra, to tutaj. Proszę, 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 proszę bardzo. Najdroższe jak mogę. Dobra. Teraz ten. Leci. A tutaj. To wszystko co nie to nie. A dobra, to tutaj jeszcze. Leci. Kisses. Znów te kisses. Pamiętam już. Dobra, kisses są gotowe. Dobra, tylko proszę opakowanie. Bardzo dużo wszystkiego sobie kupiłem. Jezu, już nie ma. Nie mam gdzie. Nie mam jak mleka. Nie mam jak mleka. Jaja, widzowie, nie mam jak mleko zostawić. Dobra, wtedy coli też nie ma miejsca. Jezu, no i to mleko. Dobra, wtedy można sobie coś tutaj kupić. O, no. Dobra, widzowie, kupiłem sobie lodówkę. Gdzie jest tutaj to? Upgrade. Tu będzie lodóweczka. To nie będzie tu. Dobra. Dobra. Jeszcze sobie lodówce. Niech to będzie tutaj. Tutaj.
Sprzedam. Nie mam półek. Widzowie, nie ma po prostu dopóki półek. Dobra. Gdzie to jest? Zrobiłem więcej miejsca. Jezu, nigdy mnie to nie chce kupować, mam tylko to. Jezu. Chipsy? Jezu, już nie mam tych chipsów. Dobra, widzowie, papa.